Nie chcą wychowania patriotycznego, więc zaczęli rok szkolny głodówką w Hongkongu. Uczniowie szkół średnich, studenci i ich rodzice uważają, że chińska doktryna jeden kraj, dwa systemy powinna obejmować również edukację. Gdy okazało się, że Pekin chce ich uszczęśliwić krótkim kursem uwielbienia dla komunistycznej monopartii, podnieśli protest. Najpierw były marsze i pikiety, teraz są wiece i strajki głodowe pod siedzibą hongkońskiego rządu. Czy chińskie władze powinny bać się we wsi ruchu?
To nie okupowane Wall Street, a plac przed siedzibą rządu w Hongkongu. Tysiące uczniów, ich rodziców i nauczycieli nowy rok szkolny zaczęło od protestu przeciwko zmianom w programie nauczania, a konkretnie edukacji patriotycznej. Ich zdaniem sprzecznej z koronną zasadą jeden kraj, dwa systemy, zgodnie z którą Hongkong cieszy się ekonomiczną i społeczną autonomią.
Because the government is ignore our
Rząd ignoruje nasze uczucia, dlatego jestem gotów poświęcić własne ciało w walce przeciw rządowi.
To nie eufemizm. Mowa o dosłownym poświęceniu ciała. Część uczniów prowadzi strajk głodowy.
Przyszłość Hongkongu jest w naszych rękach. Jeżeli nie chcemy, by była mroczna, musimy się bronić. To nie tylko obowiązek dorosłych, ale każdego, także nas, dzieci.
Większość protestujących to studenci i uczniowie szkół średnich, ale do protestów dołączają nawet dzieci przyprowadzane przez rodziców.
Serce mi pęka, jak patrzę na te dzieciaki. Przyprowadziłam tu swoją córkę, żeby zobaczyła, jak starsi koledzy walczą o wolność pokolenia i nie godzą się na pranie mózgów.
Według rządu nie chodzi oczywiście o pranie mózgów, a nauczanie miłości do ojczyzny, budowanie dumy narodowej i tożsamości. Uczniowie woleliby pozostawienia tych kwestii poza szkołami.
Kochać kraj to nie to samo, co kochać partię. Jeśli kochasz swój kraj, musisz tylko kochać go z całego serca. Nie musisz ciągle tego okazywać. Zachowajmy uczucia w sercach, to wystarczy.
Mimo protestów rząd pozostaje nieprzejednany. Szkoły mogą dobrowolnie wprowadzić zajęcia z edukacji patriotycznej już od poniedziałku. Od 2015 roku zajęcia mają być obowiązkowe.
A w studiu prosto z Chin pan Radosław Pyffel. Witam serdecznie, prezes Centrum Studiów Polska-Azja, ekspert od Chin. Panie redaktorze, byłem w Hongkongu rok po przejęciu Hongkongu przez Chiny. Rozmawiałem wtedy z przywódcą związkowym Li Cheukyanem, dość znaną postacią na tamtejszej scenie. On mnie wówczas zapewniał, że głównym celem Hongkongu jest hongkongizacja Chin Ludowych. Czy po 15 latach coś się posunęło w tej sprawie? Jak wygląda to współżycie?
Tak, to jest bardzo ciekawe pytanie, że w ramach z hongkongizacją jednocześnie odbywała się też tajwanizacja. To jest drugie państwo chińskie w tym obszarze, które również miało wiele do zaoferowania Chinom kontynentalnym. I jeśli chodzi o hongkongizację, to ona najbardziej dotknęła te tereny południowe. Tam jest prowincja Guangdong, prowincja wielkości Rumunii, która wytwarza już PKB większe od Danii. To była prowincja delta rzeki Perłowej, stała się fabryką świata w ostatnich 10 latach. Tam firmy z Hongkongu zatrudniły ponad 60 milionów pracowników. Więc wiele systemu ubezpieczeniowe, ale także rozrywka, show biznes to były wpływy Hongkongu, choćby Jackie Chan, niezwykle popularny w Chinach. Więc ta hongkongizacja w różnych sferach, w różnych branżach, w różnych sferach życia publicznego w Chinach następowała. No ale jak zwykle ta wymiana idzie w dwie strony. Chińczycy tłumnie przybywają do Hongkongu. Hongkong się już bardzo synizował. Tak się składa, że ja rok po panu przyjechałem do Hongkongu i wówczas angielski był takim językiem, którym można było się dogadać z mieszkańcami Hongkongu. Po chińsku wtedy nie można było jeszcze dobrze się dogadać. Taksówkarze mówili z ciężkim kantońskim akcentem. Dzisiaj, jeżeli mówimy po chińsku, to w zasadzie każdy w Hongkongu już mówi, odpowiada. Nikogo to w zasadzie nawet nie dziwi, nawet jeżeli biały zwraca się po chińsku, po mandaryńsku, tak?
Mhm.
Wszyscy nauczyli się chińskiego.
Ale ta ofensywa ideologiczna, czy ona ma związek, ofensywa Pekinu, czy ona ma związek ze zbliżającą się zmianą władzy, że oni chcą jakoś się tutaj, nie wiem, ufortyfikować, bo jeszcze na wiosnę też wiem, że rozpoczął się kolejny etap ofensywy ideologicznej, religijnej z kolei wśród muzułmańskich Ujgurów. Więc coś tam się dzieje.
Tak, rzeczywiście, no tu jest dosyć niepewna taka sytuacja w Chinach, dopóki nie odbędzie się 18. zjazd, który wyłoni już ostatecznie zatwierdzi nowe przywództwo, piąte pokolenie, które przejmie w Chinach władzy, no to zawsze będziemy mogli snuć domysły, czy przyczyną tego akurat nie jest właśnie ta aktualnie niepewna sytuacja polityczna w Chinach. Natomiast oglądając te protesty w Hongkongu, takie bardzo konfucjańskie, kiedy właśnie uczestnicy mówią w takim tradycyjnym chińskim, konfucjańskim stylu, że poświęcają własne ciała. Często w tradycyjnych Chinach to były też samobójstwa, na szczęście na razie przynajmniej do tego nie dochodzi. To musimy pamiętać, że niezależnie od tego Hongkong w 2047 roku, a więc w tym momencie już za 35 lat, i tak stanie się częścią Chin.
I tak przejdzie.
Na razie ma autonomię w ramach jedno państwo, dwa systemy. I ta edukacja patriotyczna, tak zwana w Chinach, która jest, to też w zasadzie dopiero co wróciliśmy z Chin, tam oglądaliśmy nawet jedno liceum czy uczelnię wyższe, ona już się tam toczy, to jest taki miesiąc przed rozpoczęciem zajęć, jeśli chodzi o uczelnię.
2 tygodnie, jeśli chodzi o licealistów, oni tam trenują, biegają, przebrani w takie już wojskowe stroje, coś takiego jak przysposobienie obronne. Oczywiście tak jak na całym świecie, i w Polsce też nas to strasznie nudziło, tak samo młodych Chińczyków to też nie są entuzjastami tego przedmiotu.
Współczuję.
Chinom zależy z dwóch powodów na tej edukacji, dlatego że są państwem narodowym, które silnie stawia na tą tożsamość, działają jako państwo narodowe i dwa, że
No chociaż tych narodowości to tam jest blisko setka.
no właśnie, i dlatego, że bardzo zależy im na zachowaniu spoistości. No i tutaj być może właśnie część obywateli Hongkongu uważa, że wykracza to poza formułę jeden kraj, dwa systemy, która i tak za 35 lat, umówmy się, że zniknie, a 35 lat w historii Chin to jest okres bardzo krótki.
Tak, to jest mgnienie, ale jeszcze jest taka sprawa, że być może ten front ideologiczny spowodowany jest również tym relatywnym spadkiem wzrostu, bo to 7,5% w tym roku, no to jest znacznie mniej niż było. To jest najniższy wynik od dwudziestu paru lat. Czy wielki smok dostał zadyszki?
Znaczy to było wszystko jakby planowane. Ten spadek jest pod kontrolą. To było wiadomo, że prędzej czy później on nastąpi. Chiny startowały jako fabryka świata, w czym Hongkong wydatnie pomógł, tak? Bo Hongkong był źródłem tego kapitału.
Mhm.
Hongkong pozwolił rozhulać tą gospodarkę, ale plan był taki, że po iluś tam 10-15 latach Chiny przejdą w tej drabinie produkcyjnej jakby przejdą o szczebel wyżej i będą produkować dobra bardziej skomplikowane. Teraz w zasadzie pytanie pozostaje, czy uda się wobec kryzysu światowego i tego, że coraz mniej konsumentów jest w USA czy w Unii Europejskiej, zastąpić konsumentami na rynku wewnętrznym. To jest to, co Chiny teraz...
No albo w Afryce.
Albo w Afryce, tak.
Wie pan, bo mówi pan, że zaplanowane zwolnienie, ale niedawno w przemówieniu premier Wen mówił o tym, że trzeba zintensyfikować inwestycje. Czy to nie jest jakieś szaleństwo przez te miasta widma, które oni pobudowali w różnych miejscach, które zarastają zielskiem, taka kultura ruin. Wiem, że artyści tam jeżdżą, żeby to oglądać po prostu.
No tak, rzeczywiście wpompowano w tą gospodarkę 600 miliardów dolarów prawie. To jest ten pakiet antykryzysowy, żeby no, rozruszać te prowincje, zwłaszcza interioru, tak? Bo właśnie Chiny dzielą się na kilka obszarów.
Mhm.
Ten obszar wschodni jest już bardzo bogaty. Tam jest klasa średnia, która ma pieniądze, rzeczywiście już manifestuje ten swój status. To są naprawdę już jest to na wysokim poziomie. Natomiast interior jest biedny, więc wrzucono te pieniądze tam. Wiele tych inwestycji okazało się być nietrafionych zwyczajnie, stąd wyrosły całe osiedla widma. Dzisiaj jak się jedzie przez Chiny pociągiem, to widzimy w zasadzie miliony mieszkań, miliony apartamentowców, które stoją Jeszcze jednak cały czas puste. Tam czasami są zapraszani w ogóle...
A tylu ludzi po prostu tam mieszka.
Tak, tak. I teraz, jeżeli Chinom przez następne 10 lat uda się dokonać tego skoku, uda się zaprosić dziesiątki milionów ludzi, żeby zamieszkali w tych apartamentowcach, to dokonają kolejnego wielkiego skoku cywilizacyjnego, jakiego dokonają przez ostatnie 30 lat, to przedłużą to o jeszcze 10 lat. Ale tam dochodzi, to muszę Państwu powiedzieć kilka takich anegdot, przezabawnych sytuacji, bo są zapraszani po prostu rolnicy do tych apartamentowców. To się próbuje się zwiększyć klasę średnią chińską o kolejne kilkadziesiąt milionów i ci rolnicy mają swoje zwyczaje, na przykład suszą ziarno przed tymi blokami. Kobiety, jak to na wsi, lubią usiąść na klatce i tam plotkować na przykład. Także to jest taki no kazus Balcerka, który właśnie przeprowadził się do Alternatywy 4 i tam chyba gołębie próbował hodować. Przecież nie chciał opuszczać tego swojego miejsca na Targówku. I to się dzieje dzisiaj w Chinach, to obserwujemy.
Serdecznie dziękuję. Człowiek, który pokonał jetlag prosto z Pekinu, Radosław Pyffel, Centrum Studiów Polska Azja.
Mam nadzieję, że nikt nie usnął. Także.
Bardzo dziękujemy panu, a nasz radar w tej chwili kierujemy na Kaukaz.